Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat dwanaście, udał się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po trzech dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemu nam to uczyniłeś? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemu mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany, a matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Oto słowo Pańskie. Wiecie, tak sobie myślę przy tej dzisiejszej Ewangelii, że relacje Jezusa z jego matką to wcale nie były jakieś takie cukierkowe, prawda? Jak się głębiej przyjrzeć temu, co mówi Ewangelia o relacjach Jezusa z jego matką, to te relacje były takie dosyć trudne. I w, tych, w tym trudzie relacji Maryi z Jezusem, z jej synem, to widać też nasze, nasz trud relacji z Bogiem, że zobaczcie, że to nie jest jedyna scena, kiedy Maryja kompletnie nie rozumiała tego, co, co robi jej syn. Tak, kompletnie tego nie rozumiała i właśnie sama nawet mówi, że z bólem serca szukała Jezusa, który bardzo świadomie został w Jerozolimie. I właśnie napięcie między Maryją a Jezusem to idzie właśnie po takiej linii, po linii tego, co Jezus próbował wytłumaczyć swojej matce, że On chce być w tym, co należy do Jego Ojca, że Jemu najlepiej jest być w ramionach Ojca. I zobaczcie, że Jezus ostatecznie to pokazał na krzyżu, że nawet jeśli Go torturują, krzyżują, to On chce być tam, gdzie chce Go mieć Ojciec, chce być tam, gdzie jest w ramionach Ojca.
Wiecie, jak miałem zostać tu proboszczem, jak mnie wezwał biskup, to powiedział mi, że jest taka parafia Doboszowice. No Doboszowice to ja znałem, bo kiedyś byłem wikarym w Złotym Stoku na początku mojego kapłaństwa. To jeszcze właśnie było za księdza Stefana. Właśnie. Wezwał mnie ksiądz biskup, mówi, że jest taka parafia Doboszowice i czy ja bym chciał być proboszczem w Doboszowicach, bo potrzeba tam proboszcza, bo dotychczasowy proboszcz przenosi się do Srebrnej Góry, no i będzie potrzeba proboszcza w Doboszowicach. <clears throat> No i ja wtedy powiedziałem biskupowi, że oczywiście, że będę posłuszny. I co mi odpowiedział biskup? Biskup mi odpowiedział, że to za mało, że on się mnie nie zapytał, czy ja będę posłuszny, tylko mnie zapytał, czy ja chcę. Mówi, ja się ciebie pytam, czy ty chcesz. Mówi, bo jak nie chcesz, no to zostajesz tam, gdzie jesteś i dalej żyjemy w przyjaźni. To jeszcze był biskup Ignacy właśnie. I czekał na moją odpowiedź, się mnie pytał, czy ja chcę. Właśnie, niektórzy moi koledzy twierdzą, że biskup pyta się, czy chcesz, no żeby nie brać na siebie odpowiedzialności, żeby w razie czego powiedzieć, no sam chciałeś. A to jest nieprawda, bo biskup bardzo dobrze wie, co robi. Dlaczego? Bo tylko wtedy, kiedy człowiek naprawdę chce, to dopiero wtedy zaczyna coś z tego, co wychodzić. Tylko wtedy, kiedy chcesz tu być, kiedy umiłujesz to miejsce, umiłujesz tą parafię, kiedy umiłujesz ten kościół, umiłujesz to wszystko, co tu jest, tak jak swoje, bo chcesz, prawda? Dopiero wtedy zacznie coś z tego wychodzić. Umiłujesz ludzi, wszystko i potraktujesz to jako swoje, to, to czego chcę, właśnie, no to wtedy zaczyna coś wychodzić. I właśnie biskup mnie zapytał, czy chcesz? Mówi, czy ty chcesz być proboszczem w Doboszowicach, biskup Ignacy. To był mądry biskup. Właśnie i ja tak siedziałem i sobie myślałem, czy ja chcę. I wtedy usłyszałem taki głos Pana Jezusa, który mi zadał takie pytanie, czy chcesz być tam ze mną? Czy chcesz być tam ze mną? Jezus mnie nie spytał, czy ja chcę tu remontować, czy ja chcę tu nie wiadomo jakie dzieła duszpasterskie prowadzić, czy ja chcę tu jakieś nie wiadomo jakie nabożeństwa organizować. Nie, nie zapytał mnie o nic takiego, tylko Jezus mnie zapytał, czy chcesz być tam ze mną, czy chcesz być ze mną w Doboszowicach. No to ja mówię, oczywiście, że chcę. No i wtedy biskup, no wiedziałem, że będziesz chciał. Że Jezus troszeczkę mnie podszedł, ja się tak śmieję, ale wiecie, tak naprawdę to jest właśnie to, jak żył Jezus. On był, Jezus chciał być dokładnie tam, gdzie Ojciec chciał być z Nim. Właśnie. Jezus tego mnie też uczył. Chcieć być tam, gdzie Jezus chce, żebym był z Nim.
Właśnie Jezus widział swoje największe dobro być, być w tym, co należy do Ojca, być tam, gdzie chce Ojciec z Nim być. Bo być z Ojcem, no co jest lepsze, co jest lepsze dla dziecka? No być z rodzicami, co jest lepsze od tego? Co jest lepsze od tego, jak być z Ojcem? Właśnie takim Ojcem jak Ojciec Jezusa Chrystusa. Właśnie tego pragnął Jezus, być z Ojcem tam, gdzie Ojciec w danym momencie chce, w takiej sytuacji, w jakim, w jakiej sytuacji Ojciec w tym momencie chce. I nawet krzyżem, nawet torturami nie dało się zmusić Jezusa, żeby przestał co? Żeby przestał chcieć. Właśnie, nawet krzyżem, nawet torturami nie dało się Jezusa oderwać od Ojca. No i widzicie, i tu jest taka linia nieporozumienia między nami a Jezusem, między nami a Bogiem, nie? Że Bóg zawsze zaprasza do bycia razem, a my mamy jakieś tam swoje cele, swoje pomysły, opieramy się na swoim wygodnictwie, na swoich przyjemnościach, bo my chcemy poczuć, bo my chcemy zjeść, bo my chcemy pokosztować tego czy tamtego, bo tu nam się podoba, a tam się nie podoba. I zobaczcie, i cały czas w centrum jest kto? Jest człowiek, nie? W centrum jestem ja, to co mi się podoba i to co mi się nie podoba, to co ja chcę i to czego ja nie chcę, nie? Zobaczcie, bardzo rzadko się skupiamy na tym, czego chce właściwie Pan Bóg, czego On, co On, co On by chciał dla mnie zrobić, jak On chciałby o mnie się zatroszczyć. Właśnie ciągle żyjemy w świętym przekonaniu, że jedyny człowiek, który wie, jak o mnie się zatroszczyć, to jest kto? To jest ja sam i że koniecznie musi być tak, jak ja chcę. To wtedy będzie dobrze. Natomiast Maryja niosła w sercu głębokie przekonanie, że dobrze to jest kiedy? Kiedy jest dobrze? Kiedy wszystko jest tak, jak kto chce? Kiedy wszystko jest tak, jak chce Bóg. I zobaczcie, Maryja wielu rzeczy nie rozumiała. Nie rozumiała wielu rzeczy, które Bóg z nią robił. Nie rozumiała wielu sytuacji, w których Bóg ją postawił. I niektóre sytuacje, w których Bóg ją postawił, po ludzku ją bolały. Ale nigdy, nigdy nie puściła w sercu tej prawdy, że jeżeli Bóg coś robi, to na pewno robi jak? Dobrze. I to sprawiło, że Maryja nigdy tak naprawdę nie cierpiała. Owszem, my mówimy, że jej serce przeniknął miecz, miecz boleści i ona sama mówi, że z bólem serca szukała, ale to nie było cierpienie, bo zobaczcie, skąd się bierze nasze, nasze cierpienie tak naprawdę. Kiedy my jesteśmy głęboko zbuntowani, głęboko niepogodzeni z tym, co się dzieje, z tym, co nas spotyka, z tym, co robi z nami Bóg, Kiedy jestem głęboko niepogodzony, głęboko zbuntowany na samego siebie, na ludzi, na innych i kiedy w sobie to pielęgnuję. Zobaczcie, tu jest zakorzenione prawdziwe cierpienie człowieka. I tu dopiero cierpi człowiek. Natomiast Maryja nie chciała cierpieć, dlatego nigdy nie puściła z serca tego przekonania, głębokiego przekonania, że Bóg jest jaki, że Bóg jest dobry. I drugiego bardzo pokornego przekonania, że Bóg jest ode mnie jaki, jaki jest większy. I że to jest oczywiste, że ja nie wszystko zrozumiem, co Bóg robi, bo On jest ode mnie jaki większy. Tak, i że są sytuacje, są takie wydarzenia, których ja nie rozumiem, ale trzymam się cierpliwie prawdy, że Bóg wszystko robi jak dobrze. I wtedy nie cierpię. Wtedy nie cierpię, kiedy mam w sercu głębokie przekonanie, że cokolwiek ze mną robi Bóg, to na pewno robi jak dobrze. Zobaczcie, że nie jest łatwo mieć takie przekonanie, że my ludzie no, bardzo łatwo ulegamy mniemaniu, że to wszystko źle, nie tak i w ogóle buntujemy się, mamy żal, jesteśmy niepogodzeni z tym, co się podziało w naszym życiu. Wiecie, tak pomału zbliża się kres mojego pobytu tutaj w Doboszowicach. Ja też potrzebuję dużo modlić się o to, żebym potrafił wewnętrznie na to się co? Zgodzić, nie? Żebym potrafił zobaczyć w tym wewnętrznie rękę Boga, no, który teraz chce mnie mieć gdzie indziej. Chce, żebym był z Nim w innym miejscu tej rzeczywistości. Też się potrzebuję o to modlić, żebym w sercu potrafił to dostrzec, nie? Żebym w sercu wewnętrznie potrafił się z tym pogodzić, że z punktu widzenia Boga właśnie tak będzie dobrze dla nas wszystkich, choć po ludzku trudno sobie to wyobrazić właśnie. Wiecie, różne takie myśli w człowieku krążą i w ogóle, no ale właśnie się cierpliwie modlę o to, żebym potrafił zobaczyć, że Bóg robi wszystko jak dobrze i że jeżeli trzeba się spakować i przenieść na inne miejsce, to znaczy, że tak jest jak dobrze, nie? Dużo jest myśli, dużo uczuć, wiecie, odprawiam tutaj codziennie mszę świętą, nie mówię wam o tym, ale dzisiaj jak już przyszliście, to przy okazji Niepokalanego Serca Maryi to wam powiem. Odprawiam tutaj mszę świętą w ostatnim tygodniu, no i każdego dnia ta, ta msza święta jest dla mnie trudna, nie? To jest trudna, bo tak sobie myślę, że nieuchronnie zbliża się taki moment, kiedy odprawię tutaj po raz ostatni mszę świętą, wyjdę, no i pojadę w inne miejsce, tak?
A przecież ten Kościół i wy, i, i to, co tu robiliśmy, wszystko, no to gdzieś y, było głęboko gdzie? W sercu, nie? I tak patrzę na was, na Kościół i nie jest to wszystko dla mnie takie łatwe, ale właśnie uczę się od Maryi, modlić się, cierpliwie modlić się, żebym wewnętrznie potrafił przyznać, że rację ma Bóg, a nie ja. Widzicie, tu jest wielki problem, nie? Że my chcemy mieć ciągle rację, nie? Ciągle rację chcemy mieć. I to jest taki potężny problem. I właśnie tak się dzielę z wami, bo tak jakoś dzisiejsze wspomnienie Niepokalanego Serca Matki Bożej też tak to odbieram, że Pan Bóg chce nam wszystkim trochę pomóc, pokazać na Maryję, pokazać, jak ona sobie radziła z takimi sytuacjami, których nie rozumiała. Strzegła się wielce, żeby nie iść w stronę buntu, tylko żeby cierpliwie w sercu gromadzić, cierpliwie w sercu dogadywać się z Bogiem, cierpliwie w sercu wracać do przekonania, że Bóg wszystko robi jak dobrze i że to On ma rację i że jeżeli Bóg coś robi, to na pewno robi to dobrze. Właśnie, więc warto się modlić o to. Modlić się o to, żeby człowiek potrafił puścić swoje racje i żeby potrafił dać się przekonać Bogu. Warto prosić też o to Maryję, bo widzicie, ona to potrafiła. Jej serce potrafiło pielęgnować sobie przekonanie, że ja mogę czegoś nie rozumieć, ale jedyne, co mi daje światło, to głębokie przekonanie, że Bóg jest jaki? Dobry, że jest miłością i że On nigdy nie chce mojej krzywdy, ale zawsze chce mojego dobra i że nawet jeśli robi rzeczy trudne, po ludzku trudne, to na pewno chce naszego co? Dobra. Na pewno chce naszego dobra. Właśnie, więc może dzisiaj szczególnie, kiedy właśnie Kościół pokazuje nam na niepokalane serce Maryi, to warto Matkę Bożą prosić. Warto Matkę Bożą prosić. No i wiecie jeszcze, co jest dla mnie trudne. <laughs> Co jest dla mnie trudne. Wiecie, jak, że dla mnie bardzo ważna jest Matka Bolesna, utulenie płaczących, że chciałem, żebyśmy się modlili właśnie koronką do Matki Bolesnej, utulenie płaczących. I wiecie, co jest dla mnie trudne. No, nie, nie spakuję ołtarza, nie zabiorę, nie? <laughs> Chyba że mi pomożecie. <laughs> Właśnie, ale tak, Matka Bolesna, utulenie płaczących zostaje tutaj z wami i warto do niej przychodzić i zachęcam was, żebyście pielęgnowali to nabożeństwo do Matki Bolesnej, utulenie płaczących, bo właśnie w ten sposób Matka tuli nas, że pomaga nam wewnętrznie dojść do pogodzenia się z kim? Z Bogiem. Właśnie do takiego pogodzenia się. Pomaga nam wewnętrznie dojść, odzyskać to przekonanie, Że cokolwiek robi Bóg, to na pewno robi jak? Dobrze. Właśnie, więc trzymajcie się Matki Bolesnej, utulenie płaczących i pilnujcie tego. Tak, bo ja tu byłem zawsze przekonany, że to dla nas wszystkich jest bardzo ważne, nie? Żeby trzymać się Maryi i żeby ją prosić ciągle na nowo, żeby pomagała nam odzyskiwać właśnie to przekonanie, że cokolwiek robi Bóg, to na pewno robi dobrze. Bo zobaczcie, jak trudno to przekonanie w sobie obronić nieraz. I to wtedy nie ma co się szarpać, tylko pokornie przyjść i powiedzieć, nie potrafię uwierzyć, że Ty robisz dobrze. Czuję się skrzywdzony, czuję się poraniony, nie potrafię uwierzyć, Panie Jezu, że Ty wszystko robisz dobrze. I potrzebuję Twojej matki, żeby mnie z powrotem przyprowadziła do Ciebie i żeby pomogła mi odzyskać to przekonanie, bo ja sam z siebie nie potrafię uwierzyć, bo coś mnie wytrąciło z równowagi, bo nie potrafię się z czymś pogodzić. Właśnie, więc to jest niepokalane serce Maryi. Nigdy nie straciło przekonania, że Bóg jest dobry, że Bóg jest miłością. I to niepokalane serce chce nam służyć właśnie tym przekonaniem, bo my bardzo łatwo to przekonanie tracimy, więc nie jesteśmy sami. Mamy do kogo wołać, kiedy toniemy w ciemnościach i kiedy zapominamy o tym, że Bóg jest jaki? Dobry. A przecież jest dobry, to jest prawda, że jest dobry. Więc wszystko, co podważa tą prawdę, jest na pewno czym? Kłamstwem. Amen. Widzicie, o to chodzi Bogu. Chodzi na, Bogu chodzi o doprowadzenie nas do radości bycia razem. Tak jak Jezus zawsze miał radość bycia z Ojcem, nawet kiedy wszyscy Go opuszczali, to mówił, ja nigdy nie jestem sam, przecież Ojciec zawsze jest ze mną. Jego największą radością, największą radością Syna było to, że mogę być razem z Ojcem. Natomiast nam się trudno ucieszyć tym, że jesteśmy razem. Jesteśmy skupieni na mnóstwie różnych rzeczy i jakoś tak bycie razem samo w sobie często nie jest dla nas zbyt wielką wartością. A Bogu o to chodzi, że doprowadzić nas do radości bycia razem, takiej radości, że wystarczy, że jesteśmy razem, wystarczy, że jesteśmy razem. Właśnie widzicie, nie jest łatwo być dzieckiem Boga, nie jest łatwo właśnie żyć w takiej relacji z Bogiem, że cieszę się ze wszystkiego, co Bóg ze mną robi, z tego, jak się o mnie troszczy. Właśnie Jezus to potrafił i mówi święty Jan, że tylko tym, że, że, że potrzebujemy mocy Jezusa, że tym, którzy Go przyjęli, dał moc, by się stali dziećmi Boga. To właśnie znaczy być dzieckiem Boga, być zachwyconym Bogiem, moim Ojcem, odkrywać, że mam Ojca, że nie jestem sam, że ten Ojciec jest dobry, wszystko robi dobrze.
Właśnie i cieszyć się tym, co ze mną robi. Okazuje się, że potrzebujemy mocy samego Jezusa, żeby mieć sobie Jego radość i żeby nasza radość była pełna. Radość dzieci Bożych, które mają Ojca i którzy, którzy odkrywają siebie jako umiłowane dzieci Boga, którzy odkrywają Boga jako tego, który zawsze się dobrze troszczy i którzy odkrywają się nawzajem jako braci i siostry. O to warto się modlić, bo to jest to, co będziemy robić na wieki. Będziemy razem, po prostu będziemy razem. Warto się o to modlić, żebyśmy umieli być razem, żebyśmy umieli się ucieszyć tym, że jesteśmy razem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.